Ochrona powinna wiedzieć, że my tu będziemy dymy puszczać. O, Tymek zrobił ognisko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć.
Dzisiaj zrobimy atrament z soku z cytryny, tak zwany sympatyczny, niewidzialny. Emi robiła, Tymek jeszcze nie robił, będzie jego pierwszy raz. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Co potrzeba? Potrzeba sok z cytryny.
Agatka jakieś ręce.
Odkaziłeś już rączki.
No to.
Eee, pędzelki.
Pędzelki. Świeczki.
To coś.
Zapalarkę i świeczki. No tak, ciężko, że tak powiem.
Nożyczki.
Nożyczki mogą się przydać do cięcia mniejszych kawałków papieru, bo duże kawałki papieru y, są dość niebezpieczne.
Papier.
Papier, dokładnie. Doświadczenie polega na tym,
Bo jeszcze mam deptać papier.
Jak spadnie, to może...
jak ci się podpali kartka papieru, to będziesz ją musiał zrzucić na podłogę i deptać. Aczkolwiek w domu proszę, mm, patrzcie, na co zrzucacie. My tu mamy podłogę taką, która się nie zapali, ale jak zrzucicie w domu na pa...
Podpaliłem kiedyś krzesełko.
Właśnie, Tymek w domu kiedyś podpalił krzesełko, więc w domu trzeba uważać. Na kartce papieru będzie trzeba napisać albo narysować coś soczkiem.
Bo nie wiedziałam, to dlatego stworzyłam zapalniczki. Soczkiem.
Zamaczamy mami.
Tak, zamaczamy, malujemy, ale nie nakładajcie dużo soku. Ja w międzyczasie podpalę sobie świeczkę jedną, że tak powiem, taką kontrolną, bo jeszcze nie wyschło, dlatego nie można dawać dużo soku,
A ja widzę, co ja maluję.
A.
bo jak się da dużo soku,
Napisałam Tymek.
dokładnie, to jak dacie dużo soku, to będzie widać. Ja dałem mało soku i troszeczkę już wysuszyłem i pewnie nie widać, co mam tu narysowane, dlatego dam to Tymkowi i Emi.
Ja wiem. Kwiatuszek.
Dobrze, to zobaczymy, czy wam wyjdzie ten kwiatuszek.
Ty masz kwiatuszek i mam napis Tymek.
Czekamy, aż mi skończy. W międzyczasie podpalę również im świeczki.
Ja już skończyłam.
Dobrze. Cieszę się.
Tutaj jest kwiatuszek, tam była miska Miki.
No tak, wiedziałem, że pewnie nam się zapalarka skończy, dlatego przygotowałem też zapałki.
To po to są zapałki.
Tak, nie do zabawy.
Wow!
Zapałki są.
Trochę mi widać.
Troszkę widać, troszkę dużo masz różnych tych.
Ja widać.
Dobra, ja biorę to, ty bierzesz to, ty bierzesz to.
Nie, nie dotykaj tego.
Kwiatek.
Nie dotykać, patrz co masz.
Miska Miki.
Patrz, myszko Miki, co trzeba robić. Blisko nad ogniem, delikatnie przesuwać
Ale to się podpali.
Się boję tak.
kartkę Powolutku i nie podpalać kartki.
Auć, to pali. A, podpaliła się.
No to masz przesuwać. Popatrz, jak ja to robię.
Ale ja przesuwam.
Patrz, gościu, jakie ładne mi serduszko wyszło.
Ale to nie działa.
Trzeba powolutku.
Ale to mi się wtedy swajczy.
Nie, patrz, już troszeczkę ci zaczęło coś wychodzić.
Ale mi się szwajca.
No to musisz w takim wypadku szybciej przesuwać.
Nie umiem.
No, próbuj, próbuj.
Mi się to szwajca.
Patrzcie, jakie już mam kwiatuszka i serduszko.
A mi się już...
Z tej strony nie widać, z tej widać.
A u mnie z tej strony widać.
U ciebie z tej strony widać, no dokładnie. Zobaczymy, co u Tymka wyjdzie. Czy wyjdzie, czy zapłonie kartka.
A, pali się.
Tymkowi na razie się robią
A.
płonące dziury. Tada! Nie, z tej strony. Mam dwa serduszka i kwiatuszka na środku. Narysowała mi Emilka.
Napisałem Emila pod jednym z...
O, jeszcze napis gdzieś tu jest.
A.
Trzeba sprawdzić, w którym miejscu.
Nie umiem.
Chyba nie tutaj. Nie pokazuj mi, ja sam znajdę.
Ale bardziej masz pod palcem ten napis.
No to przecież szukam. Daj mi po... O, Tymek zrobił ognisko.
A!
No właśnie.
Ja też przypaliłam przez niego kartkę.
Nie, nie, tata. Ja nie umiem.
No to próbuj twoją. Twoją będzie łatwiej, bo wiesz, gdzie co jest. Dawaj jesz.
A ja, ja wiem, gdzie to tam było, tylko ja nie umiałam.
Co będziesz chciał, to ja ci zrobię nową. Okay.
To się podpali.
Tu coś znalazłem.
O nie, znowu przypaliłam.
A nie, jest nic napis.
Jak znikł? No to dobrze znikł.
Nie.
Teraz musisz go zagrzać świeczką.
A ja nie wiem, gdzie on jest.
Patrzcie, ja też zrobiłem dziurę taką przypaloną, bo nie mogę tego napisu mi znaleźć.
Ja nic ja nie mogę znaleźć.
Mówiłem, że gdzieś tu jest.
No bo jest.
Patrzcie, jaką mi tajną informację napisała. Jest tak tajna, że nie mogę jej odnaleźć.
Pokażę ci gdzie on jest.
Nie, ja będę szukał sam.
Chyba tylko Tymek napisze.
O, a znowu przypaliłam.
Chyba tylko ty napiszesz.
Ja mam na razie takie coś. Kwiatuszka.
A ja tak.
Pokaż. Ale ładny kwiatek, patrz.
A ja takie coś.
Masz literkę T. A, patrzcie, ja znalazłem napis Emi, bo przepalałem ze złej strony kartki, nie widziałem, że jest napisane. A Emi tu jest. A, ja już mam wszystko. To Emi to było fachowo zrobione. Ło, spaliła druga kartka. Dobrze, że mamy czujniki wyłączone dymu, mam nadzieję. A weź ją zdeptaj, bo już by ognisko tam nie było na podłodze.
Serio?
No i mi się buty roztopią.
Nie roztopią ci się buty.
A!
To podpalę.
Okej. Próbujemy dalej?
Dobra, już, już. Nie tupać.
A nie, ten jest włączony!
Mam wypaliłam
Ale nie piszczy.
Bo ja się nie dotarł dym.
Ale to my... O, ochrona powinna wiedzieć, że my tu będziemy dymy puszczać.
O, tutaj jest dym.
Dawaj, Tymek, jeszcze raz ci narysuję.
Dobra.
Mogę jeszcze coś namalować?
Takie mniejsze, tu na kawałku.
Mówiłem, że nie umiem.
No dobra, siadaj.
Narysuj mi kółeczko.
Dlatego mamy nożyczki, żeby zmniejszyć kartkę. Wtedy jest mniejsza szansa na,
Na ogień.
na ogień, bo łatwiej trafić na rysunek i palce się podgrzewają, więc nie będzie kartka tak szybko do ognia trafiała.
Jak to palce się odgrzewają?
Podgrzewają od świeczki.
A!
Już spaliłeś?
Tak.
Chłopie, szybki jesteś. Nie zdążyłem narysować. Dobrze, no.
Ja tylko podłożyłem i już się zrobiło.
No dobra, bo to trzeba delikatnie, blisko, ale nie do ognia samego.
Ja nie dam do ognia, dam blisko.
No, dajesz.
Ale ja nie wiem, gdzie to jest.
No to dobrze, że nie wiesz, gdzie to jest.
Gdzieś.
Czekaj.
Mm, boję się.
Ale
Ła!
Już to wsadziłem do ognia. Ale się skończyło.
Coś tu trzeba napisać. Narysować. Narysuję to samo, co Tymkowi.
Ja się boję, ja się boję, ja się boję, ja się...
Zobaczymy, komu wyjdzie.
Ja się boję, ja się boję.
wysychaj karteczkę.
Ja się boję, ja się boję.
Zrobiłam tutaj. Tak, to się przypaliło, tato.
Co, podłoga? Nie, to ślad jest taki, on się zmyje.
A.
Ja się boję, bo ja nie wiem, co ma smażyć.
Świnka. Świnka.
Ty nie zgaduj, bo jak widzisz, co rysuję, tylko trzeba tu popatrzeć.
Ty też widzisz, co narysowałam.
Dobra. Nie wiem, co mam narysowane, zaraz zobaczymy, co mi wyjdzie. Wiem, że jest jakiś napis.
I wyszło takie coś.
Pokaż. No pięknie. Chłopie, dajesz dalej.
A dlaczego mi ym, ta świeczka podnosi kartkę do góry?
Bo się kurczy kartka. Bo ma wodę.
Serio? A no tak, bo to drewno.
Właśnie. Wiesz, jaką mądrość życiową twój brat powiedział? Że kartka jest z drewna.
A! Świnka mi się przypaliła.
A to ja umiem.
Dla taty. Zaraz zobaczymy, co dla taty.
Ja nie umiem.
O, Wojtenku.
Hmm.
No dobrze jest. Patrz, już masz trzy czwarte obrazka zrobione.
Trzy czwarte, jak ma być sto czwarte.
Ja już.
Patrz, Emi już ma.
E!
O, też tam.
Pokaż innym.
No i wygląda jak jakiś przypalony dziwny.
Ale...
Okej.
Wyszło mi takie coś.
No dobra.
Nie wiem, czy to widać.
Pewnie widać. Zobaczymy, co Tymkowi wyjdzie. Tymku, pokaż, co ci wyszło.
Coś takiego.
No pięknie. Co to jest?
A od drugiej strony nie widać.
Nie od dobrej. Od drugiej nie widać, tylko od jednej widać.
Jeszcze ucho nie dodałam. E, to jest, to jest myszka Miki?
Takie coś mi wyszło.
Myszka Miki?
Sam jesteś myszka Miki.
Świnka!
Jak to? Przecież nie ma dziur w nosie.
Nie wiem, co to.
No miała być świnka ta Piggy.
Mówiłam!
To jeszcze nie dodałeś dziurek w nosie.
To czekaj, dorobimy ci dziurki w nosie. Sorry. Gdzie ona ma te dziurki w nosie?
No w nosie. Takie dziurko nosowe.
Proszę, dziurkowate dziurki w nosie.
Dlatego poszedłem.
Ja mam dla taty serduszka.
A ja mam przypalone dziurki w nosie.
A Tymek ma przypalone dziurki w nosie.
To spulchło zamiast.
Bo za dużo soczku dałem, teraz na szybko ci dorysowałem. To fajnie wygląda, jak zrobi się dzień wcześniej przygotuję kartki, bo wtedy sok bardzo ładnie wysycha i nic nie widać.
Masz.
Na kartkach trzeba zgadywać tak naprawdę, gdzie co jest i co było narysowane. Ale zabawa bardzo fajna,
No. Ale niebezpieczne.
ale niebezpieczna, dokładnie.
A mi wyszło coś takiego. Coś takiego. Nie wiem, czy widzicie, ale chyba widzicie.
Spalam kartkę.
Emi się bawi w ognisko. Tymek niech zgadnę też się pobawi z ognisko.
O.
Dziękuję. Proszę zgasić kartki.
No. Nie pozwoliła się.
Tymciu. Dziękuję. Zapraszamy do oglądania naszych filmów.
Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, dużo łapek w górę. I dwa razy dziesięć to jest czterdzieści, a nie sześćdziesiąt. Ale dawajcie sześćdziesiąt łapek w górę.
Tak.
Łapki w górę!
Dzięki.